Był 1985 rok, 24 grudnia, Wigilia Bożego Narodzenia. Jak zawsze w Wigilię Bożego Narodzenia spędzaliśmy i Tom u mojej babci w Radomiu. Po powrocie z Wigilii, kiedy wchodziliśmy do bloku, do klatki schodowej, zaobserwowaliśmy trzy koty. Trzy koty, które wbiegały w pośpiechu na górę. Były to oczywiście kociątka, małe kotki. Na moje oko, jak dobrze pamiętam, miały około 2-3 miesiące. W każdym razie już chodziły i widziały. No i oczywiście Krzyś, który miał wtedy 4 lata, zaczął prosić i błagać rodziców, mówiąc: mamo, tato, weźmy tego biednego kotka, bo dwa kotki, które również były, zostały zabrane przez sąsiadów, chyba z 6. piętra, o ile dobrze pamiętam. Kotek oczywiście został przygarnięty, no bo jak rodzice mogli odmówić człowiekowi o dobrym sercu, czyli mi. No i kotek został nazwany Kropa. A dlaczego został nazwany Kropa? Ponieważ miał na nosku kropkę. Taką fajną, charakterystyczną kropkę. Oczywiście mój tata od samego początku zadbał o to, żeby kotek miał swoje legowisko, żeby kotek miał swoją kuwetę, do której się załatwiał. I kotek z każdym dniem wychowywał się ze mną. Kotek się przyzwyczajał, kotek lubił się bawić. Kiedy miałem 4,5 roku, stała się taka sytuacja, że w pamiętną niedzielę tego samego jeszcze roku, nie, przepraszam bardzo, rok później, nie tego samego roku, czyli 1986, dostałem skrętu kiszek, czyli zatwardzenia, to znaczy zatwardzenia, dostałem skrętu kiszek, po prostu problemy z jelitem grubym. Skręt kiszek, tak to się chyba dokładnie nazywa, i musiałem niezwłocznie trafić do szpitala. Oczywiście byłem bardzo podrapany przez kotka, ponieważ, tak jak mówiłem, lubiłem się bawić z kotkiem. No i bardzo tęskniłem za Kropą.
Po powrocie do domu oczywiście Kropa, jak przystało na kota, powitała mnie namiętnie czule i zaczęła lizać. Co takiego powoduje, że kot jest bohaterem? Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, że Kropa była na tyle mądrym kotem, że nie reagowała na zwykłe kici-kici, tylko reagowała na Kropa. Po prostu jak się powiedziało Kropa, kotek przybiegał, a jak się pokazywało, to wskakiwał na kolana. I generalnie lubił, że tak powiem, najbardziej moje i mojego ojca towarzystwo. Moja mama, nie powiem, że nie lubiła Kropy, ale jednak gdzieś tam Kropę goniła. No i Kropa troszeczkę sceptycznie do mojej mamuśki podchodziła. Kolejną charakterystyczną i cudowną cechą tego kota było to, że kot, tak jak wspominałem, miał swoją kuwetę w kuchni. Tam sobie spał, tam sobie urzędował, ale jak tylko przychodził ranek, kot, kiedy po prostu usłyszał mnie, bo ja się z reguły jako dziecko budziłem pierwszy w rodzinie i oczywiście robiłem gwar, bo jak to może być, że ja nie śpię, a inni śpią, prawda? Więc w momencie, w którym słyszała to Kropa, w sumie to był kot, ale miał na imię Kropka. Już sam nie wiem, jak to odmieniać. Nieistotne. To była po prostu Kropka. Więc kot ten przybiegał, wskakiwał na łóżko i pierwsze co robił, to po prostu lizał mnie po twarzy, wtulał się we mnie po prostu, a później, kiedy już ze mną się przywitał i poleżał, kiedy mój ojciec po prostu przykładowo miał na drugą zmianę i siedział w domu i spał, robiła Kropa, już nie wiem jak odmieniać tego kota, po prostu robił to samo, dokładnie to samo, że biegł do mojego ojca i zaczął lizać. Zaczął lizać, zaczął się witać. To było po prostu piękne. Kot był tak oddany, był niewiarygodnie mądry, inteligentny przede wszystkim, bo w momencie, w którym przykładowo moja mama zaczęła się denerwować, kiedy on przybiegał i witał się ze mną i ganiał, znaczy i moja mama zaczęła go ganiać, to kot był na tyle mądry, że znalazł sobie szczelinę między wersalką, czyli pod wersalką, bo wtedy jeszcze mieliśmy taką starą wersalkę, gdzie po prostu dało radę wejść pod nią.
I był na tyle po prostu zwinny, ponieważ wersalka nie była dosunięta do samej ściany, tylko miała tam jakąś przestrzeń, szczelinę delikatną. Potrafił po prostu wypełznąć z drugiej strony i już leżał koło mnie, ponieważ ja oczywiście leżałem przy ścianie, a moja mama z brzegu. Najciekawsza i najśmieszniejsza historia, jaką pamiętam, to była wtedy, kiedy przyszedł do nas listonosz i ja sobie siedziałem z Kropą po prostu na wersalce. I Kropa sobie tak usiadła, najeżyła się i tak się patrzyła na tego listonosza. No i tam moja mama zaczęła po prostu opowiadać temu listonoszowi, że to jest kotek, że on tam został po prostu przygarnięty, że ten kotek został przygarnięty z piwnicy. Przybiegł. No i powiem wam, że po prostu kiedy listonosz uznał, że zabierze po prostu Kropę, to Kropa się tak fajnie najeżyła i zrobiła takie wow. Także to było genialne, pamiętam to doskonale. No i tak sobie powiem wam szczerze, ta Kropa żyła z nami przez dobre 2,5 roku, bo kiedy po prostu Kropa nas, że tak powiem, opuściła, chodziłem już do drugiej klasy szkoły podstawowej, ale czy do pierwszej? Musiałbym to sobie wyliczyć. W każdym razie już na pewno chodziłem do szkoły. Oczywiście tej wstępnej, pierwszej czy drugiej klasy jakoś tak, bo w zerówce to jeszcze z nami na pewno była. Znaczy jak ja chodziłem do zerówki, to kot jeszcze na pewno z nami był. I słuchajcie, kot po prostu w pewnym momencie dojrzał. Zaczął odczuwać potrzeby fizjologiczne. Wiadomo, o co chodzi, ponieważ ten kot nie był przez nas kastrowany. To znaczy ja to akurat na ten temat niewiele wiedziałem, mając tyle lat, no ale moi rodzice po prostu nie kastrowali tego kota. W związku z czym kot sobie odczuwał po prostu swoje potrzeby fizjologiczne i zaczął nam siusiać. A wiadomo, jak pachną, że tak powiem, szczyny kota. No po prostu niesamowicie pachną, śmierdzą. Po prostu mają taki swój odór, który ma przyciągać kotki. No i moi rodzice doszli do takiego wniosku, że po prostu zaczną wypuszczać kota. Że kot już jest na tyle duży, że zaczną go po prostu wypuszczać. I tak też się stało. Oczywiście ja byłem przeciwnikiem, zacząłem płakać, no bo jak to tak może być, mój kotek i w ogóle i w szczególe, no ale po pewnym czasie i ja zrozumiałem, że no kot się męczy w jakiś sposób, więc zaczęliśmy tego kota wypuszczać. Początki były takie, że Kropa przychodziła do nas, kiedy po prostu była głodna, ponieważ znalazła sobie miejsce w piwnicy. Podejrzewam, że to było to samo miejsce, w którym po prostu żyła sobie, to znaczy żyła sobie, gdzie została poczęta, gdzie się urodziła i skąd po prostu przybiegła. Takie przynajmniej są moje podejrzenia.
Natomiast po prostu to było na takiej zasadzie, że przychodziła do nas, kiedy po prostu odczuwała potrzebę głodu. No i po pewnym czasie podchodziła do drzwi i zaczęła schodzić na dół. Ale jeszcze pominąłem jeden wątek. Co jeszcze było ciekawe u Kropy? U Kropy było to ciekawe, że zawsze kiedy po prostu mój ojciec wracał z pracy, a z reguły chodził po schodach, nigdy nie jeździł windą, więc kot miał już na tyle wyczucie, że wiedział mniej więcej, że zbliża się godzina 16 i za każdym razem, kiedy ktoś wchodził, stała pod drzwiami i uszami nasłuchiwała jak pies. Jak typowy pies. Nie jak kot, tylko jak pies. I czekała po prostu, aż wróci mój ojciec, bo tak jak mówiłem, jego też bardzo lubiła. Natomiast wracając do tematu. Po pewnym czasie kot w ogóle nie przychodził już do nas na górę, więc my zaczęliśmy schodzić do kota na dół. I teraz zaczyna się trauma, dla mnie trauma, ponieważ ta sytuacja strasznie mnie zabolała. Otóż Kropa miała jedną zasadniczą, podstawową zasadę. Niestety dla niej było to złe, ponieważ ufała ludziom. Bo nie miała powodu, żeby nie ufać ludziom. Ponieważ żyła sobie z nami i prawda jest taka, że nikt jej krzywdy nie robił. I słuchajcie, trauma. 6- czy 7-letnie dziecko w moim przypadku, no już chłopak trochę rozumny, no w sumie bardzo nawet rozumny. Schodzimy sobie na dół, widzimy taką sytuację. Kot, który jest otoczony gromadką dzieciaków, gdzie po prostu tego kota, można powiedzieć, tłamszą. Ja od razu poznałem, że to Kropa i kiedy ta Kropa mnie zobaczyła, to tak zaczęła po prostu miauczeć, intensywnie miauczeć. Mój ojciec się zdenerwował, przepędził to całe towarzystwo, ale ja już po prostu w jakiś sposób, wiecie, no, nie, bo szliśmy po zakupy, całą drogę marudziłem, zacząłem dopytywać się, czy nic się kotu nie stanie i tak dalej, i tak dalej, więc szybko zrobiliśmy zakupy, wróciliśmy do bloku, weszliśmy do klatki, ja wiedziałem, że Kropa jest w piwnicy, zawołałem ją, przyleciała, przybiegła, wziąłem ją na ręce i przytuliła się do mnie tak mocno, że możecie sobie to tylko po prostu wyobrazić. To była piękna, piękna sprawa.
No ale po tych sytuacjach, gdzie po prostu Kropa już zaczęła w jakiś sposób doznawać, można powiedzieć, krzywdę ludzką, zauważyła, że nie wszyscy ludzie chcą głaskać i tulić, ale również pociągną gdzieś tam za ogon, za łapkę. Zaczęła po prostu dziczeć. Tak jak to przystało na kota. Osiedlowego kota zresztą, nie oszukujmy się. Kot zaczął dziczeć. Kot zaczął unikać nawet nas. Długo w jakiś sposób musiałem przyzwyczajać się do tej myśli, bo ja jeszcze tak mniej więcej ze 2 lata to gdzieś tam w podświadomości tego kota tą kropę miałem. Niestety przyszedł taki czas, że kropy nie było już w piwnicy. Ale stała się jeszcze jedna rzecz. Wtedy już byłem w czwartej klasie szkoły podstawowej. Była taka sytuacja, że moja mama z moją ciocią jechały prawdopodobnie na cmentarz, bo już wtedy mój ojciec zmarł. Znaczy już nie żył 2 lata. I moja ciotka z moją mamą zobaczyli kota. I moja mama w tym kocie rozpoznała kropę. I mówi do ciotki, zobacz, tam jest kropa. To znaczy ja to akurat wiem z opowieści, bo ja tej sytuacji już nie doznałem. Nie byłem świadkiem tej sytuacji. Moja ciocia mówi, gdzie kropa tam, kropa? Kropa to już dawno gdzieś tam jest. A moja mama, kropka, zawołała, kropka. Kropa się spojrzała, stanęła, popatrzyła i czmychnęła. I to był ostatni moment, kiedy po prostu kropa była przez kogokolwiek z naszej rodziny, że tak powiem, widziana. Tak przedstawia się pokrótce historia dotycząca kotka o imieniu Kropka. Podsumowując, był to bardzo mądry kot. Kot, który był psem. Kot, który nie reagował na kici-kici, a na kropa. Kot, który był do takiego stopnia inteligentny. Tak, ty jesteś Kropa, na pewno. <laughs> Moja Kropa kochana. To jest bohaterka numer 1. <laughs> Pchełka, tak? Uciekaj, bo ja tu opowiadam ludzikom. No. No i słuchajcie, i po prostu ten kot był niesamowitym kotem, przynajmniej w moim odczuciu i tak go zapamiętałem. Powiem wam szczerze, że nawet jak teraz o tym opowiadam, to gdzieś tam mi się buźka uśmiecha. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszego bohatera za tydzień, dokładnie za tydzień, ponieważ te serie 4 odcinki, czyli jeden mamy już za sobą, będą wychodziły co tydzień, co sobota. Za tydzień opowiem wam o suczce, która miała na imię Panda.